Więcej światła na mnie. Dziękuję. Witam wszystkich, tu znowu Logo The Bad Wolf i, i znowu na mapie Toy Story Adventure. Kończę tam. Fu, odwrotnie. Zaczynam tam, gdzie skończyłem. Czyli eksplorując dalej półkę na telewizorni. Zostało tu kilka punktów, szkoda by było je zostawić. Eee, tu coś... Czy coś zostawiłem? Dobra, tu nic. Tu raczej nie wejdę. Tu punkt zabrałem. Ej, jakim cudem ten szkieletor jeszcze stoi? Zdejmę go? Ha, ale ze mnie snajper. A, prawie. Widzicie? Tego skilla? Nawet Mandzio takiego nie ma. No dobra, może aż tak bardzo nie lamię Mandzio. Dobra, never mind. Sam spłonie. Ja muszę tu się przyjrzeć, gdzie tu jest wejście na górę. Trzeba by się jakoś... Tu jest wideo. Trzeba się jakoś dostać do telewizorni. Ale nie bardzo wiem gdzie. A nie wiem, czy na fotelu czegoś nie ma, chociaż nic nie widziałem. Creeper. Szkielet. Creeper! Au. Wredne draństwo. Ups. Nie wiem, czy to słyszeliście. To telefon. Tu wej, tu nic nie ma, co bym mógł wejść. Tu się przyda trochę światła, bo zanim mi się coś urodzi. I żebyście wy coś też widzieli. Eee, książki.
Hmm. Dobra. Jesteśmy na górze. Jeszcze raz. Yy. Chociaż chyba już wszystko zabrałem. Nie, tam jeszcze został punkt. Yy. A, udało się. A, tu jeszcze zapomniałem o parkurze jednym. I widzę, że mam strażnika. Dziękuję. Panu podziękujemy. Aha. A, to, to jest już... Hmm. Tam nie wejdę, no to nic, muszę iść po parkurze drabinkowym. A ty wypadł. Punkcik. Dziękuję. Ja lamię na zwykłych parkurach, a co dopiero na drabinkach. Eee, powoli. Logan, powoli, ostrożnie. Dobrze. Idzie, jest K. Teraz najgorsze, przeskoczyć tam. Ach, dałem radę. Oświetlamy. Sprawdzamy, czy czegoś nie przegapię. O, jest K. Może trochę już zaczynam się wprawiać w przeskakiwanie parkurów. Tu coś bym pominął? Pominąłbym. Punkt. Tu coś jest? Nie ma. Dobra. Mm. Tam nic nie widzę. Tam na górze już jest tylko labirynt. Dobra. Geronimo! O! To ja dobrze widzę? Tam są punkty. A tam creeper. A tam jak wejść? Hmm. Pomysły? Tam chyba nic nie ma już. Trzeba będzie miecz.
Aha, tu już byłem, tak właściwie. Słyszę na górze zombiaka. I creepy odgłosy. Dobra. Idziemy dalej. Proszę wycieczki. Wejdę, myślę, że wskoczę jeszcze raz na kanapę i się przyjrzę. Może. Ach, jak zwykle podejście jest ciężkie. Muszę to czymś chyba będę musiał to później czymś obudować chyba. Ła. Brawo. Okej. No dobra. Jestem już na górze. A teraz tu Ender Chest. No proszę. Będę zapomniał o tym przycisku wtedy. A jak tam mam wejść? To ja nie wiem. Tędy nie wskoczę. Tędy no cóż. Strata życia. Może gdzieś tu drabinki są. Tutaj nie ma. Tu nie ma. Tam zombiaki. Tu kabel. Hmm. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Tu punkt zgarnąłem. I nie oświetliłem przy okazji. Świnia. Świnko, świnko, chodź tu, świnko. Dziękuję śwince. Jedzonko się przyda. Zawsze. A teraz powiedzcie mi, jak ja tam mam wejść bez game moda? Chciałbym zabrać wszystkie punkty, zanim pójdę do kuchni. Nietoperek. No to mam problem. Znikąd drogi, żeby wejść. Chyba że na fotelu jest jakiś teleport. Mam jakieś jeszcze notatki? Nie ma, tylko łóżko. What, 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 what? A, tu jesteś, cholero.
Chyba że spróbuję jeszcze wejść na schody i... Zas... Hmm. Wiem, co spróbuję zrobić. Jeżeli teoria jest dobra, powinienem być w stanie wejść z powrotem po schodach. O, i jestem w stanie. Brawo dla mnie. Tu było cały czas obok zejście, a ja szedłem naokoło. Mała pa... No i wskoczyłem. Ale mam wam oszczędzić tego skakania. Mm-hmm. I zobaczmy. Tam są pająki, creeper, szkielet, ale myślę, że przy odrobinie szczęścia przeżyję. E, dobra. Oczyszczę teren. O, skąd i nagle tam się wzięło? Dobra, spadł. Creepera zdejmę. Padł. Muszę wymierzyć, muszę dobrze wymierzyć. Prędzej lepiej będzie chyba spaść na oparcie. Uuu, to zaboli. Jak to mawiał J J Joker, Geronimo i do przodu. Woohoo! O! Af! Dupcie. To zabolało. Oj, mocno zabolało. Zerknijmy, czy czegoś nie pominąłem tutaj. Hmm, nie widzę. A ja, oczywiście, brawo dla mnie, nie wyłączyłem muzyki. Trzeba być mną. Poczekam, aż mi się życie może zregeneruje, to chwilkę potrwa. A, do, drugie brawka dla mnie, zamiast pauzy na nagrywaniu włączyłem stop. I teraz nie wiem, ile było tamto nagranie. Załóżmy, że tamto było około dziesięć minut. Cholipka, to mnie zaboli. Ale czy doskoczę? Może być ciężko. Może być ciężko. Nie wiem, czy się uda. Jeśli się nie uda, to walę, to wpisuję game moda. Nie uda się!
Eee. Przy okazji zrobię zwiat, ale nie, tu nic nie przegapiłem. Wszystko opróżnione. O, taki łącznik światła. Gratulacje, <laughs> kłowiesz. Rozwaliłeś punkt, bo zapomniałeś cieciu wyłączyć game moda. Gdzie te punkty były? Chyba tu. Tu są. Punkt. Okej. Okay. Jest K. Jeszcze zepsułeś mapę. Brawo. Nie wiem, czy bym to się dało przeskoczyć, tak jak poprze... Tak jak planowałem, ale trudno. Załóżmy, że wszystkie... Zakładam, że mam już wszystkie punkty. Dobra, to idziemy do kuchni. Ale najpierw zabijemy tego dziada. No, źle wymierzyłem. Oj! Zablokowałem nagrywarkę. Ale dobra, mam jeszcze pięć minut, to zdążę przyjrzeć się kuchni. Coś tam możesz, jakiś punkt zgarnąć. Nie ma tu zombiaków? Eee, jest K na razie. Eee, a jak ja mam stąd wrócić potem? Nic tam. Tu trochę doświetlę. I dobrze zrobiłem. Proszę bardzo, punkt. Dziękuję. Co my tu mamy? Na stole? No dobra. O, to się przyda. Checkpoint. Ciemno trochę. Muszę więcej używać łuku. Bo ledwie co zużyty, a miecz w kiepskim stanie. A chyba nie wziąłem drugiego. Chyba zostawię go w enderchestie. A łuk ledwie co się zużywa, mam jeden w zapasie, a drugi do naprawy. O. Ale gęba.
Eee, dobra. Wycieczka na górę. Wow! A widzicie gdzie... A co za... Widzieliście skurwiela? Jak mnie tu zachodzi? I na górę. Dobra. Na razie jest ok. Na stole. Dobra, będzie na stole. O! Dupcie, mało brakowało. Eee. O, no wiecie, no dajcie spokój. O, spadli. Wiadzio. Do widzenia. O, punkt. Nad talerzem? No dobra, nieważne, dzięki. Zobaczmy, zostawiłem tu miecz? Nie, nie zostawiłem. Ma, a nie, mam przecież cały czas idioto w, w zapasie. Ewentualnie zbrojkę też. Zmieńmy czas. Skrzynka. Mm, sporo tego będzie. Troszkę mi to zajmie. Punkt. Inne wyzwania. Zadanie osiem, siedem i w kuchni. Zobaczmy, po kolei. Zadania w kuchni. W kuchni czeka wiele wyzwań. Uratować owieczkę i znaleźć Pizzę Planet. Lodówkę. O, przepraszam. No dobra, chyba będę musiał tu jednak skończyć. Ale przejrzę zadania. Pizza Planet. Na, w szafkach. Brawo. Dalej. Lodówka. I jeszcze co tu jest? I punkty. Hmm, będzie co robić. Już widzę parę punktów. Tu, tam w lodówce. Chwila. Tam zadanie. Kolejne. Tam też. No, dobra. No cóż, pewnie odcinek wyjdzie tym razem trochę krócej, no ale niestety trochę źle wymierzyłem czasowo, ile mogę jeszcze nagrać. Ale postaram się następny odcinek już nagrać nieco dłuższy, żeby przynajmniej coś zrobić. I to w sumie byłoby na tyle. Trzymajcie się. Cześć.